Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. 94,7 FM.
Piątkowy poranek Radia Fiat i oczywiście rozmowa poranka. Dzisiaj naszym gościem młodszy brygadier Paweł Liszaj, oficer prasowy komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Częstochowie. Dzień dobry, bardzo gorąco witam.
Dzień dobry, witam serdecznie pana, witam państwa.
Czy wiosna to jest taki okres, kiedy Straż Pożarna troszeczkę sobie odetchnie, czy wprost przeciwnie, po zimie nam się nasila ilość działań strażaków?
Niektóre zagrożenia niestety się tutaj potęgują. Mówimy w szczególności o pożarach traw, nieużytków. Te obszary, które były pokryte śniegiem, śnieg ustępuje, sucha trawa, no i niestety w naszym przypadku spotyka się to z faktem, że społeczeństwo cały czas wypala trawy, wypala nieużytki, potencjalnie chcą poprawić jakość gleby, natomiast u nas jest mowa o czym innym. Gleba wyjaławia się w konsekwencji pożarów traw, dochodzi do olbrzymiego spustoszenia w środowisku, do atmosfery przedostają się bardzo duże ilości szkodliwych związków lotnych i oczywiście stanowi to zagrożenie dla innych terenów zurbanizowanych.
No właśnie, kiedyś było takie przekonanie wśród rolników, zwłaszcza tych starszego pokolenia, że wypalanie traw wiąże się ze zniszczeniem szkodników, które znajdują się w trawie, a to nie tak zupełnie działa, bo poza tymi szkodnikami wypalamy wszystkie drobnoustroje, wszystkie stworzonka malutkie w trawach, które są pożyteczne.
Dokładnie tak, począwszy od mikroorganizmów żyjących właśnie na tych terenach, no, skończywszy na zwierzętach, ptakach nawet, które mają w trawach gniazda.
Gniazda na przykład.
Tak, to jest to bezpośrednie zagrożenie dla nich i często, często zdarza się, że i nawet duże zwierzęta giną w takich pożarach traw. Należy tu wspomnieć o tym, że statystyki są zatrważające, bowiem my od początku tego roku mieliśmy już 90 wyjazdów do pożarów traw nieużytków, natomiast cały rok 2023 to jest 408 wyjazdów. Pamiętać musimy przy tym, że w chwili, gdy zastępy Państwowej czy Ochotniczej Straży Pożarnej działają przy gaszeniu pożarów traw nieużytków, mogą być wezwane do innego zdarzenia tam, gdzie jesteśmy potrzebni przy ratowaniu życia, zdrowia ludzkiego.
Na przykład. Ta świadomość, pana zdaniem, wzrasta wśród rolników, czy ciągle jeszcze mamy taką świadomość, że jednak no, moje pole to ja sobie wypalę?
Świadomość wśród rolników wzrasta i to zauważamy, chociażby po tym, że coraz więcej tych pożarów ma miejsce na obszarach miejskich. Wcześniej statystyka przeważała w kierunku powiatu częstochowskiego, natomiast teraz obrzeża miast to są te tereny, gdzie tych pożarów tak naprawdę mamy najwięcej. 3 ofiary śmiertelne w Polsce w wyniku pożarów traw. No, to mówi samo za siebie. Co 10 minut zastępy Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej były dysponowane w Polsce właśnie do takich pożarów, które średnio trwały 58 minut, czyli prawie godzinę. Olbrzymie koszty, spustoszenie w środowisku plus zagrożenie dla budynków, które sąsiadują z takimi terenami. To są takie koronne argumenty, które przemawiają za tym, żeby jednak powstrzymać taki proceder.
No właśnie, trzeba pamiętać też, proszę Państwa, i przypominamy też Państwu o tym, jak palą się suche trawy, w jakim tempie one się palą. No to nie jest taki pożar, który można sobie opanować, można chodzić sobie dookoła na przykład z konewką wody i gasić, jeżeli nam się gdzieś wymknie spod kontroli. To jest pożar, który, no ja tak myślę, on się rozprzestrzenia błyskawicznie.
Błyskawicznie i silny wiatr, czy też zmiana kierunku wiatru powoduje, że przy gaszeniu takiego pożaru również tak naprawdę zagrożenie występuje w stronę strażaków. Naszym podstawowym narzędziem przy gaszeniu pożarów lasów to są tłumice, czyli na takim kiju elementy metalowe czy z tworzywa, które będą ten pożar gasić. Natomiast no, często jest też problem z dojazdem do takiego pożaru lasu. Auta nie mogą podjechać zbyt blisko ze względu chociażby na bezpieczeństwo kierowcy czy ratowników. I zdarza się, najczęściej jest tak, że musimy sobie radzić tymi tradycyjnymi, konwencjonalnymi metodami, czyli gaszenie tłumicami. Przy zmianie kierunku wiatru występuje również dużo zagrożenie dla ratowników.
No a czy zdarzają się takie sytuacje, że niestety zajmują się od pożarów traw też budynki gospodarcze, a wręcz budynki mieszkalne czasem? Czy to jest, czy są takie sytuacje?
Bardzo często, czy zabudowania gospodarcze, czy budynki mieszkalne, czy garaże, mieliśmy bardzo dużo takich sytuacji, właśnie gdzie zmiana kierunku wiatru, czy duża jego siła powodowała, że nasze działania skupialiśmy na obronie zabudowań. Natomiast no, należy pamiętać, że z reguły, jeżeli do takich pożarów dochodzi, to jego rozprzestrzenianie jest błyskawiczne.
Statystyki, jeśli chodzi o wypalanie traw, są alarmujące, proszę Państwa. Apelujemy do wszystkich rolników, nie wolno tego robić absolutnie. Są inne sposoby na to, żeby naszą glebę użyźnić. Trawę należy kosić, a nie wypalać. Nie idziemy na łatwiznę.
Chciałem zapytać, panie Pawle, jeszcze o ćwiczenia strażaków. Ostatnio widzieliśmy strażaków na Parkitce. To są takie ćwiczenia w szpitalu na Parkitce. To są takie ćwiczenia cykliczne, i które powtarzają się co jakiś czas w określonych budynkach. To są takie ćwiczenia właśnie?
Tak, tak. No, oprócz tego, że uczestniczymy bezpośrednio w działaniach ratowniczo-gaśniczych, to strażacy przechodzą cykl szkoleń. I takie szkolenia obiektowe planowane są już rok wcześniej. My się do nich dosyć dobrze przygotowujemy. Przeprowadzone są w ten sposób, żeby strażacy mogli się zapoznać ze specyfiką samego obiektu, z tym, w jaki sposób jest użytkowany i tak naprawdę trzy zmiany służbowe, które w Państwowej Straży Pożarnej funkcjonują przez trzy kolejne dni, ćwiczą, zapoznają się z obiektami, zapoznają się z wyposażeniem, infrastrukturą techniczną, chociażby jak można wyłączyć prąd w obiekcie. To są bardzo istotne rzeczy, które później skracają czas interwencji i są bardzo pomocne w realnych działaniach.
A to są wszystko budynki użyteczności publicznej, czyli szpitale, szkoły, na przykład domy kultury i tak dalej?
Bardzo często są budynki użyteczności publicznej, natomiast my również ćwiczymy na obiektach produkcyjno-magazynowych, na takich ze względu na dużą ilość materiałów palnych, czy też duże ciepło spalania tych materiałów, gdzie to zagrożenie jest duże. I tutaj bardzo ważnym jest, żeby strażacy jakby podnosili tą swoją świadomość dotyczącą samych urządzeń przeciwpożarowych w takich obiektach. No, jest ich naprawdę całe spektrum, począwszy od systemu sygnalizacji pożarowej, czyli system detekcji, wykrywania pożaru, który również może transmitować sygnał o pożarze do nas, czy, tak jak wspomniałem, wyłącznik prądu, oddymianie, tryskacze, zraszacze, tego jest cała masa i tak naprawdę to, w jaki sposób my przygotujemy się, odrobimy lekcje, zapoznamy się z ich funkcjonowaniem, to tak naprawdę będzie wpływać na jakość prowadzonych działań. Kierując działaniem ratowniczym będzie później mógł wykorzystać te urządzenia podczas działań.
Mhm. A te ćwiczenia wiążą się też z ewentualnym sprawdzaniem bezpieczeństwa danego budynku pod względem zabezpieczeń przeciwpożarowych?
Niekoniecznie. Takie sprawdzanie robimy przy kontroli przestrzegania przepisów przeciwpożarowych. Mamy również plan pracy na cały rok i tutaj akurat wydział, który reprezentuję, czyli Wydział Kontrolno-Rozpoznawczy, umawia się na kontrolę, przeprowadza w bardzo szerokim zakresie między innymi sprawność tych urządzeń przeciwpożarowych, o których rozmawiałem, czy też wyposażenie w sprawne instalacje techniczne, sposób postępowania pracowników. To wszystko weryfikujemy przy kontroli. Jeżeli występują jakieś nieprawidłowości, komendant miejski jest zobligowany do nakazania ich usunięcia w formie decyzji administracyjnej.
Mhm, dobrze. Chciałem, żebyśmy jeszcze sobie dzisiaj porozmawiali słówko dosłownie i krótko już o zagrożeniach odnośnie tlenku węgla, no bo zima się jakby skończyła, mamy ten okres wiosenny, czy te nasze czujniki, które mamy w domu, chroniące nas, może nie wszyscy z Państwa mają, ale większość pewnie ma, chroniące nas przed działaniem tlenku węgla. Czy one już są zbędne o tej porze roku, czy nie?
Zima się kończy, ale zdarzenia niestety cały czas występują, chociażby z tego względu, że jeżeli na dworze robi się ciepło, przewody kominowe, głównie tutaj będzie problem z piecykami gazowymi. Najwięcej zdarzeń, które mamy, to są gazowe podgrzewacze wody w budynkach mieszkalnych wielorodzinnych. Często dochodzi do sytuacji, że powstaje właśnie zjawisko tak zwanej cofki. Spaliny zamiast wydostawać się na zewnątrz przy źle działającej wentylacji w środku zasysane są do wnętrza pomieszczenia. W związku z tym uruchamiają się czujniki tlenku węgla i oczywiście nasze interwencje, których w tych roku mieliśmy już 38, natomiast cały tamten rok to jest 150 zdarzeń takich, gdzie tlenek węgla był wykryty przez nasze czujniki.
Czyli one są niezwykle potrzebne. A czy z tych 30 kilku interwencji w tym roku były takie niebezpieczne, zagrażające życiu?
Każde zagrożenie jest zagrażające życiu i tutaj musimy sobie zdać sprawę, że są takie dwa parametry. Pierwszy to jest ilość tego tlenku węgla. On jest określany w ppm-ach, czasem jest tak, że jego jest gdzieś w okolicach 800-900 ppm-ów. Także nawet to narażenie kilkuminutowe będzie już tutaj powodowało zagrożenia nawet śmiercią. W zdecydowanej większości są to zdarzenia, gdzie stężenia tlenku są mniejsze. Jednakże oprócz tego stężenia drugi parametr to jest czas ekspozycji, czyli to przez jaki czas człowiek będzie narażony na jego działanie. I tutaj jeżeli przykładowo przebywamy, śpimy w takim pomieszczeniu, nie jesteśmy świadomi tego, że tlenek węgla występuje, bo nie mamy czujnika, a cały czas tlenek węgla działa na nasz organizm, czyli łącząc się z hemoglobiną, uniemożliwia rozprzestrzenianie tlenu po organizmu, to no, tak naprawdę czas ekspozycji jest też rzeczą kluczową i może zdarzyć się, że nasz organizm zareaguje tak, że powstaną nieodwracalne zmiany w mózgu i to później jest bardzo długotrwałe leczenie.
Mhm.
W związku z tym zwracamy na to uwagę tak, abyśmy czuli i byli bezpieczni w naszych domostwach.
Czyli póki jeszcze wiosna i póki w jakikolwiek sposób dogrzewamy nasze mieszkania przy temperaturach, no choćby wiosennych, kilkunastostopniowych, ale być może w pomieszczeniu jest nam zimno.
Nie tylko dogrzewamy, ale również gazowe podgrzewacze wody. To jest to największe zagrożenie w okresie letnim.
Mhm. To jest też ważne. Czyli te popularne junkersy, tak, jak mówimy o tym, one funkcjonują w okresie letnim, czyli zostawiamy te czujniki po prostu na cały rok.
Dokładnie tak.
Niech one sobie będą.
Większość instrukcji obsługi takich czujników mówi, że zostawiamy je w odległości 2 do 2 metrów od źródła, czyli od takiego piecyka gazowego. Bateria, która jest w takim czujniku, ona jest w stanie wytrzymać nawet kilka lat, także nie wyłączamy cały czas, on musi być na tak zwanym stand-by'u, działać tak, żebyśmy byli w naszych domach bezpieczni. Zwracamy uwagę na to, że w takim urządzeniu również trzeba wymieniać baterię. Czasem pojawia się komunikat low bat, ludzie dzwonią do nas, alarmują, że coś tam się wyświetliło, Zweryfikować w pierwszej kolejności, czy jest to konkretne wskazanie, czy informacja o wymianie baterii.
Prosimy zatem o zachowanie takiej ostrożności. Nowy rok się rozpoczął, 2024. Jeszcze nie mieliśmy okazji rozmawiać. Jak wygląda statystyka działań strażaków? Tak na zakończenie w tym roku macie dużo pracy?
1200 zdarzeń od początku roku, także jest co robić. Samych pożarów 280, alarmy fałszywe 180, reszta miejscowe zagrożenia. Przy czym należy zwrócić uwagę, że te alarmy fałszywe to są również alarmy z instalacji właśnie wykrywania pożaru w budynkach, które są wyposażone w monitoring pożarowy. I czasem jest tak, że użytkownik takiego obiektu, czy to gotując jakąś potrawę na kuchence, czy prowadząc jakieś prace remontowe, zadymi taką czujkę optyczną. My zawsze w takich obiektach reagujemy, zawsze uruchamiane są zgodnie z procedurą nasze siły i środki. Jeżeli to będzie budynek na przykład mieszkalny, wielorodzinny, jedzie potocznie nazwany od nas pierwszy wyjazd, jedzie drabina mechaniczna, czy też ciężkie auto z wodą. Także tych działań jest naprawdę sporo.
Dużo życzę, żeby reszta miesięcy 2024 była przede wszystkim spokojna. Jak macie wyjechać, to może do kotka na drzewie na przykład.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję za wizytę dzisiaj w studiu. Młodszy brygadier Paweł Liszaj, oficer prasowy komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Częstochowie, był naszym gościem. Pięknie dziękuję.
<laughs> Dziękuję bardzo.